Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Piw Paw, ulica Foksal. I taka okazja, że zostały dzisiaj podpięte te niesamowite piwa, które próbowałem w, bezpośrednio w browarze Bazyliszek. Czyli te mocarne, jeden ris, a drugi porter bałtycki. I teraz tak, bardzo fajnie, że one zaraz właściwie po tej degustacji trafiły na kran. Z Datkiem byliśmy w browarze Bazyliszek w Natolinie ze dwa tygodnie temu. No i proszę, Wars trafił na kran chyba już tydzień temu. Wars to jest to piwo, czyli o troszkę jaśniejszej pianie. Jest to, słuchajcie, porter bałtycki z laktozą, właściwie imperialny porter bałtycki, bo parametry to jest dwadzieścia cztery i osiem balinga i dziewięć procent alko. Także naprawdę pierwszy imperialny porter bałtycki w, w historii, krótkiej historii browaru Bazyliszek. Natomiast drugim piwem, które dzisiaj właściwie zostało podłączone na kran, jest imperialny stout. Imperialny stout o parametrach dwadzieścia, o kur, dwadzieścia dziewięć cztery. Imperialny, jak to się mówi, super imperialny, double imperialny, ekstra imperialny, prawie trzydzieści balinga, dwadzieścia dziewięć i cztery, jedenaście alko. I tutaj jest napisane tylko jego nazwa, Halo Wawa tu Moskwa, imperialny stout, ale z tego co tam wyczytałem w necie, to jeszcze on ma płatki owsiane i też laktozę. I pamiętacie, na filmie z Bazyliszka było tak, że degustacja już była naprawdę dosyć długa, pół godziny i na koniec po prostu te piwa zerżnąłem ze sobą, żeby jakoś właśnie wybalansować ich smak. Jestem ciekawy, czy w obecnej sytuacji, jak najbardziej właściwie na trzeźwo, poczuję coś innego. Zresztą to jest kwestia też, że piwa jednak już nie są serwowane bezpośrednio z tanku w browarze, ale wyjechały poza tank i są po prostu serwowane w firmowym, jakby nie było, lokalu. Dobra, zaczynamy od Warsa, czyli ten z jaśniejszą pianą. Szkoda naprawdę, to zobaczycie na zdjęciach, jak Halo Wawa tu Moskwa, jak miała trzy warstwy piany, po prostu trzy warstwy się odłożyły. Tutaj na piwie czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Teraz już troszkę, troszkę ta piana jest niższa. No ale dobra, sprawdzamy, co tutaj się dzieje.
Mm, śliwka. Przede wszystkim y, śliwka, nawet taka pralina, y, gorzka czekolada, śliwa. No widać, że to jest imperialny porter bałtycki. Znaczy widać, czuć w nosie. Może troszeczkę bardziej alkohol jest wyczuwalny niż w tym piwie, które piliśmy w browarze, ale nie jest tutaj naprawdę jakiejś tragedii, nie ma. No, zresztą przy, przy, przy tym woltażu jak najbardziej e, alkohol wyczuwalny być może. Ale zdecydowanie taka pralina, gorzka czekolada, śliwka. Okej, wasze zdrowie. Hmm. Jak najbardziej ta śliwka obecna z, z aromatu jest, jest obecna w smaku, ale ja tutaj czuję motyw ewidentny dymiony. Taki jakby ta śliwka to była suska dymiona. Jakby jakiś tutaj słód wędzony poszedł. Nic na ten temat sobie nie przypominam, żeby tam było coś wędzonego. Laktoza jest bardzo delikatnie, tak wygładza tylko język, tak? Daje takie uczucie gładkości, delikatnej bardzo słodyczy. Natomiast ja się bardzo zastanawiam, co się dzieje z tym właśnie takim wędzonym motywem. Może nawet takim lekko torfowym. Ciekawe. Także bardzo, bardzo intrygujący porter bałtycki. Dobrze wyleżakowany, jak najbardziej. I teraz sprawdźmy tego trzydziestobalingowego imperialnego stouta. Jeszcze raz powtarzam nazwę. Halo Wawa tu Moskwa. Hmm. Bardzo stonowany aromat. Tutaj absolutnie żadnego alkoholu nie czuję. Więc y, wielki szacunek, że przy takiej, y, takim balingu i takim woltażu jedenaście alko, alkoholu jest zero. Zero kompletnie. Czyli to jest to, co w browarze było, że piliśmy te piwa i kompletnie alkoholu nie czuliśmy w aromacie oczywiście, bo w głowie szumiało. Bardzo, bardzo delikatny. Taka leciutka czekoladka i naprawdę niewie, niewiele, można by powiedzieć, się dzieje względem aromatu.
Ależ ono jest gładkie, ależ to piwo jest gładkie. I właśnie tutaj też mm, informacji o tym nie ma, że to jest z laktozą, ale to wygładzenie, nie słodycz, tylko właśnie gładkość tekstury jak najbardziej czuć. Kurczę, bardzo, yy, bardzo ciekawe piwo. No zdecydowanie team słodyczka. Czyli takie wygładzające, yy, po prostu otulające <laughs> tutaj yy, całą buźkę. Naprawdę laktoza właśnie jest taka, yy, taka śliska. Yy, Do tego czekolada, alkohol perfekcyjnie ukryty. No po prostu muszę Marlenę zaprosić, bo Marlena popija szakalakę i się już pewnie z tą goryczką troszkę zmęczyła. Marlena, spróbuj tego właśnie wygładzającego risa. Witamy, Marlena.
E, mówisz wygładzający rys, tak?
<laughs> Może się doszukać czegoś w aromacie, bo ja w ogóle tutaj z aromatem sobie nie dałem rady.
E, znaczy w aromacie nic nie wyczułeś konkretnego?
No.
Bo nie słuchałam jakoś za specjalnie. E, znaczy w aromacie ja czuję taką pralinkę, taką czekoladkę, trochę słodyczy, trochę owoców czerwonych, czekoladę. E, e, mocniejszy alkohol też czuję w aromacie, jakby był.
Czujesz alkohol w aromacie?
W pewnym sensie.
Jak to czasem dobrze przejść z Milkshake I P A od razu na, na imperialny stout.
Oj, słodycz, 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 jeszcze raz słodycz.
No po goryczkowym piwie jak najbardziej, tak? Czyli yy, co, team cukrzyca? Że aż...
Tak, cukrzyca totalna, ale jak ktoś lubi, to...
No nie mogę. Marlena, która po prostu cukier no, notorycznie yy, spożywasz yy, słodkie rzeczy i mówi, że to jest za słodkie dla ciebie?
A nie, zaraz się nie będzie w kadrze. Nie spożywam.
<laughs> No dobra, yy, to zobaczę jak z porterem bałtyckim. Szok i niedowierzanie.
No też owoce, tylko tu już jest inna historia zupełnie. E, żadnej słodyczy, więc...
No ale tu jest laktoza też.
Ale jest, ta słodycz jest inna. Jest mniej wyraźna, mniej taka... Yy, Yy, zadziorna, w sensie, że, że tak nie atakuje ta słodycz.
Wziąłem, wziąłem kilka łyków tego piwa i rzeczywiście no, ta laktoza tutaj jest jak najbardziej, yy, nie wiem czy dominująca, ale spokojnie, spokojnie tą laktozę yy, ona się tutaj narzuca.
Jest dobra.
No i w ogóle się nie dziwię swojej decyzji z browaru, że zerżnąłem te dwa piwa. Zerżnęłabyś?
Yy, nie, ja bym wybrała to zdecydowanie. Portera bałtyckiego.
Czyli słuchajcie, dla każdego coś miłego. Team Słodyczka, Team Słodyczka łapie się za laktozowego imperialnego stouta trzydzieści B L G, gdzie jest właśnie <laughs> odczucie słodyczy potwierdzone przez Marlenę.
Kto co lubi?
Natomiast Bałtyk taki... A, a co z nutą wędzoną? Czy czujesz tu jakąś wędzonkę?
Yy, nie, nie.
Hmm.
A miała być.
Hmm. Nie, no ja, ja mam jakieś wrażenie, że tutaj jest wędzonka, ale jeszcze raz yy, bym też spróbował.
Wyczułeś, tak? Może bardzo subtelna, ale nie, nie, nie zwróciłam uwagi.
Słuchajcie, już wiem, to nie jest wędzonka, tylko taka sosna. To jest to, co chłopaki dawali do córki leśniczego. Będę, będę. Do córki leśniczego. Słuchajcie, oni... Yy, tam były pędy sosny. To jest coś takiego. Coś jak pędy sosny i one dają taki właśnie specyficzny... To nie jest...
Takie sko- skojarzenie z wędzonką, tak?
Albo bardziej tak trochę z torfem, trochę z wędzonką, bo to nie, to nie jest yy, żywica, to nie jest iglak, tylko właśnie taki coś bardzo specyficznego, więc yy, jak tam byliśmy w browarze, to tych pędów sosny yy, troszkę było porozrzucanych, <laughs> więc może rzeczywiście piwo przeszło <laughs> yy, tymi pędami. No, to jest, to jest właśnie ten motyw. No, czyli jeszcze pędy sosny gratis pewnie poszły. Na pewno yy, ciekawe piwa, czyli Wars yy, plus yy, Halo Wawa tu Moskwa. Na początek wieczoru, jak naj...
No właśnie, to nie są piwa na początek wieczoru.
<laughs> Na początek wieczoru.
To nie są piwa na początek wieczoru. Dopiero przyszliśmy tutaj, to nie tak.
<laughs> Dobra, dzięki, na razie.